Przygotowujemy stanowisko do frezowania wpustów w policzkach schodowych na stopnie. Potrzebny do tego będzie nam szablon MFS 700, frez FI12 i frezarka OF 2200. Przeznaczoną do mocowania pierścieni kopiujących, czyli wypinam stopę standardową, która jest z maszyną. Mocujemy wstępnie pierścień kopiujący, dociskamy go stopą przeznaczoną do frezowania z pierścieniami. Frezarkę mamy gotową i przygotowujemy szablon na odpowiednie wymiary. Dobrze. Luzujemy po przekątnej dwie śruby imbusowe i ustawiamy na początku wymiar na szerokość naszego frezowania, czyli to będzie grubość stopnia. Mamy założony frez FI12, pierścień FI30, więc jeżeli chcę na stopień o grubości 40 mm wyfrezować, doliczam 18 mm. Czyli ustawiamy na 58, żeby uzyskać 40 mm gniazdo. Jeżeli długość naszego stopnia, szerokość naszego stopnia ma wynosić 250 mm, również doliczamy 18 mm różnicę pomiędzy pierścieniem i frezem, czyli na 268. OK. I kontrujemy śruby. Konkretna frezarka OF 2200, czyli moc 2200 W. Mamy zapas mocy, bardzo łatwe ustawianie głębokości, ale to pokażę może na szablonie. Zamocujemy sobie nasz stopień, nasz element do frezowania ściskiem, wygodniej tak. OK. I ustawiamy szablon pod odpowiednim kątem, pod którym będą frezowane pozostałe stopnie.
Policzek, Sławku?
Tak, to ma być jako policzek. To nam robi za policzek. Ustawiamy odpowiednią odległość. Najlepiej ściski po przekątnej zamocują nam ten szablon stabilnie na stopniu.
I ustawienia, wykonujemy ustawienia frezarki. Czyli dojeżdżamy do narożnika. Najpierw opieramy frez o materiał, blokujemy suport i przykładowo chcemy 15 mm głębokości, czyli ustawiamy sobie 15 mm głębokości, blokujemy zderzak w tym układzie suwak, żeby się oparł na zderzaku po zagłębieniu 15 mm. Możemy oczywiście podstawić zderzak pośredni, żeby w jednym przejściu tego nie frezować, tylko będą mniejsze obciążenia, lepsza jakość frezowania i zrobimy szybciej niż na raz. Frezarka mocy ma zapas, także moglibyśmy na raz frezować, ale byłoby to wolne frezowanie i temperatura by szybciej tępiła nam narzędzia. Włączamy frezarkę do odkurzacza i w tym wypadku wskazany jest wąż FI36, który nakładamy na króciec odsysający. Uszczelniamy, czyli tutaj <clears throat> opuszczam osłonę, żeby dodatkowo uszczelnić tą komorę frezowania. Czyli w czasie jak opuszczę frezarkę, uszczelnia się cała przestrzeń frezująca i skuteczniej frezarka odsysa lód. Uruchamiamy, ustawiam obroty na piątkę, czyli piątka odpowiada nam w tym wypadku 20 tysiącom obrotów i frezujemy. Okay. Czyli na 15 mm i frezujemy drugim przejściem na gotowo.
Okay. Mamy gotowe gniazdo pod stopień 40 mm i szerokości 25 cm, czyli 250 mm.